Siemandero. No, nadajemy z tego toru kursowego, tu poniżej tej budki. Niestety nie z piwem. <laughs> No, to przejechaliśmy się trochę. Tam jeszcze on dalej idzie.
Tam w krzakach.
Tam zawija, tam wzdłuż tych wiatraków. No, ale tam jest taka wysoka górka jedna. Powiem wam szczerze, że są dwie trasy, jedna łatwiejsza i z drugiej strony jest trudniejsza. No to powiem wam szczerze, że co byliśmy na tym Maidhofie, to tam się łatwiejszy ten tor wydawał. Może bardziej profesjonalny bym powiedział. Ten to tak jakby na jakiegoś crossa jest. Na jakiś motor właśnie. Na coś takiego z mocą, żeby kurde na porządnych amorach. Nie do końca na rower bym powiedział. Jest taki mocno techniczny i mimo, że te górki się wydają takie niby małe, ale niektóre to mają takie kąty, że są prawie pionowe, żeby podjechać. No, ale poza tym też się przejechałem, poza tym rowerek się zajebiście sprawuje, oponki są fajne. Ale jak ja bym miał ogólnie tutaj przyjeżdżać i jeździć na rowerze, to nie bardzo. Bo raz, że to jest nic ciekawego, bo w szczerym polu nie ma drzew, nie ma niczego. Jedyne tam ten fajny, daleko od ludzi, jedyny, nikogo tu nie ma praktycznie.
Daleko od ludzi.
Można w sumie dobra miejscówka, żeby się z namiotem rozbić, nie wiem.
No ale
Sobie grilla rozpalić, o ile was oczywiście helikopter nie szczai, policyjny. To tam jest fajnie zobaczyć. Ta zapora, taka ciekawostka, bym powiedział, ładny punkt widokowy. Też nie ma ławek, żeby sobie na przykład na tej górze nigdzie usiąść. No niby są schody, nie? Ale no ławki to już by też mogli jakieś zrobić, bo dużo ludzi tam przyjeżdża rowerami i nawet nie ma gdzie usiąść.
nie ma.
Żeby chwilę, nie? Odpocząć, zjeść jakiś ten kanapkę czy coś, wody się napić. No. Także to sprawdziliśmy, bo to było 7 km od nas jako ciekawostkę. Tereny dla kolarek są tutaj zajebiste, bo tutaj asfalcik, <laughs> zjeżdżaliśmy, to się rozpędziliśmy, ja do 43 na godzinę tam z tej góry. A Agnieszka mówi, że ile?
Ja miałam 45, ale chcę właśnie tutaj na liczniku znaleźć.
No, 45.
Oczywiście Agnieszka nie może znaleźć.
Oczywiście.
Kolory. Dystans, clock, to trip distance, max speed.
Total Odo, może max będzie zaraz. O, trzeba zostawić. No, 45,4.
45,4.
No, ja miałem kozą 43, także i tak uważam, że się zajebiście napędziła. No, ale ona 30 kilo to masa ją ciągnęła w dół, jakby nie patrzył. No i punkt fajny, ale też tak, no mówię, z dala od wszystkiego, jako taka ciekawostka, nie, żeby przyjechać.
Nie daj Boże, coś by się stało, no to wam tutaj tak nie bardzo kto ma pomóc.
No, taka fajna ciekawostka. Ten tor to tak jak mówię, tutaj dużo ludzi na motorach jeździ, na motocrossach. To faktycznie ten piasek, te kamienie, dużo kamieni jest, to jest jak najbardziej ok. A
Może nawet nie tyle co kamień, co jest po prostu pełno gruzu, bo tutaj sami sobie usypali ten cały tor.
gruzu takiego, tak, bo to gdzieś koparka, koparkami to po prostu pousypywali kiedyś tam.
Zresztą widać jakieś resztki cegieł, jakieś tam inne rzeczy.
Tak, tak, co tutaj było? No taka nawierzchnia, no bo zobaczcie, no tutaj macie już pole, nie? Szczere pole, nie ma niczego.
Dosłownie, w ciemnej dupie. A za tą górką tam patrzycie, jest ta fajna ta zapora i Hoek van Holland Port i się zaczyna świat, nie? A tu jesteśmy odcięci jak na pustyni, ja się czuję jak w Nevadzie, jak w Arizonie, nie? Dosłownie. No, ale mówię, tor jest trudny, tak naprawdę nie wygląda, ale jest trudny. Poza tym ten rower jest też dla mnie trochę za mały. Ja bym potrzebował, tak jak mam tego swojego Garego, to on ma inną pozycję, trochę ta kierownica jest wyżej, rama jest większa. No, dla Agi jest dobry, dla mnie on tutaj był trochę ciut przymały i tak się czułem, że przez kierownicę przelecę. No, dlatego też zamówiliśmy kierownicę większą, inne gripy.
Tak.
Także nóżkę też, bo ostatnio zapomniałem powiedzieć, że nóżkę też zamówiliśmy do niego.
Będzie porobiony.
No, będzie porobiony, ale pompka się sprawdziła zajebiście, teraz to naprawdę też się przejechałem, świetnie te amory wybierają.
Tak jak powinno.
Tak jak powinny, no. Hamulce też dobrze hamują, opony fajnie gryzą w tym piasku.
No genialnie.
No, zwłaszcza ta z tyłu, bo to jest taka właśnie motocrossowa, nie?
Nawet jak gdzieś się poślizgnęłam.
Z takimi klockami, to tutaj idealna.
Tak.
No.
Jak wleciałam gdzieś w jakiś głębszy piach, bo tam dalej właśnie na trasie był. Tylko był lekki uślizg i jedziemy dalej.
No, także opona fajna z przodu też taka stabilna. No, mogę powiedzieć, że to co w tym tygodniu było zrobione, to nie poszło na marne.
Ale jednak następnym razem się na Eindhoven wybierzemy.
A zdecydowanie następnym razem, bo dystans jest ten sam, a jednak tam już jest cywilizacja, tam są ławki, tam sobie można usiąść, tam ewentualnie nawet można na szejka pójść do Maka, bo jest niedaleko, można sobie tam coś posiedzieć.
Tak.
Tam to wszystko ładniej wygląda.
Poza tym jesteśmy w lesie, a nie tak jak tutaj w szczerym polu, gdzie słońce wali.
No, także tam jest na pewno przyjemniej, my tam już jeździliśmy i jak dla amatorów to daliśmy radę, a tutaj wam powiem, przejechałem raz i powiem szczerze, że jest ciężko, nie? A tam mi się podobało, tam mówię, kurde, no nawet nie było tak trudno.
No, tam było wiele łatwiejszy ten tor, zdecydowanie.
Mimo że tam drzewa, wszystko takie tam rzeczy, wiecie, kamienie, podjazdy, zjazdy też nawet nierzadko nawet tutaj wyższe jak tutaj, ale jednak kąty były inne i to jednak bardziej pod rowery jest zrobione.
Tak. Skoro tam na hardtailach daliśmy w ogóle radę przejechać, to na fullach tym bardziej.
Tak, tak, tak. No to ja jeszcze czekam tylko, żeby zblidować właśnie tego swojego, żebym miał dwa hamulce.
Naprawdę.
Tylną oponę sobie wymienię i wtedy będę mógł po prostu jechać takim rowerem, bo na razie to bez opony, bez hamulca z przodu to nie ma sensu się pchać na coś takiego. No.
Absolutnie.
Ale mówię, w gwoli ciekawostki piękna pogoda, ja nie żałuję, coś fajnego żeśmy zobaczyli, trochę zdjęcie naklikało.
Było fajnie.
Nie powiem, myślałem, że będzie coś tutaj lepszego, nie? Ale z drugiej
Tak, że się kilka rundek zrobi, ale no.
strony, co tutaj liczyć na lepsze, jak to są po prostu nasypane takie hopki przez koparkę. I mówię, na motocykl byłoby tutaj zajebiście. Właśnie już to widzę, te krosy jakby tutaj skakały, latały. To jak najbardziej tak.
Tak, ale właśnie, żeby góralem pojechać, to...
Da się, ale trasa, no to już jest...
No to tylko tam dalej w drzewa.
Tak, tam jest, tam w krzaki jest też.
To była trasa, ale też była taka...
Nic ciekawego.
Nie, nic specjalnego, żeby tego polecać.
Nic specjalnego, żeby tutaj 7 ponad kilometrów dymać w szczerym polu.
Nie.
Trzeba byłoby po pierwsze przyjechać samochodem, mieć sobie jakiś tam zapas jedzenia, wody w samochodzie na spokojnie sobie odpocząć, bo przyjechać tutaj na tą lipę, jechać znowu 7 kilometrów, to nic ciekawego. No.
Tutaj jedynie te tereny dookoła się na Tylko na kolarkę tutaj siłą.
Tak, na kolarkę te tereny, jak tutaj jeżdżą, piękny asfalt. Tak, wszystko piękne, można naprawdę zapierdzielać. Ale na góral to jest przerost formy nad treścią. No coś tutaj zrobili i oni to mówią, że to jest MTB kurs, no. Ech, no taki sobie.
To już chyba bardziej tam na początku. Jak to tam bardziej taka ścieżka, ale
No ta ścieżka na dole, ta ścieżka w polu zrobiona, ścieżka zrobiona też w polu, no. No słuchajcie, na miarę możliwości, nie? Holenderskich warunków.
zrobić góry w depresji.
Tak, zrobić góry w depresji, no. No i tyle. No dobra, my jedziemy co?
Ale
No my jedziemy dalej do miasta. Nie wiem, która jest godzina. O, tu już jest 12:27, to już trzeba ryż zjeść, coś tam rzucić, węglowodany, zakupy zrobić, no.
godzinę byliśmy tam.
I będziemy się zawijać, nie? I tyle.
Zawijamy.
Może później pojedziemy na Kormo, jak nie, to jutro pojedziemy na Kormo.
Się zobaczy.
No, zobaczymy.
Jak pójdzie dzień.
Bo pogoda jest ładna, nie? Szkoda by było w sumie ten, na chacie przysiedzieć.
True.
No, true. Także to była część czwarta bodajże. Filmiki się później powrzuca, a my jedziemy dalej. Może się jeszcze coś dzisiaj nagra, może nie. A na pewno jutro. No. Bye!
Narka.
<laughs>